Raz, dwa, pięć, raz, dwa, 10. Ta. Musiałem poprawić jakby błędy techniczne i jest live on. Live on. Co to jest? Ukaż wsparcie i zajmij pierwsze miejsce na tablicy wyników. Wyślij wiadomość na czacie lub superczacie. Cudownie. Na cholerę mi takie coś. Więc tak, Team Fortress 2 granie. Cóż, nic dodać, nic ująć. Zagram na Capture the Flag, nie, punkty kontrolne. Bo ja ogólnie scoutem lubię grać, więc po prostu se zagram scoutem, a dziś najlepiej gra scoutem na Capture the Point. Więc ta. Ty, tego nie widziałem, czekaj, co to jest?
Incoming! Oh, bloody epic!
To widziałem gdzieś. To gdzieś widziałem już. 5 gork. Tak. <laughs> Nie wiem, jak to skomentować w ogóle. Ja se w ogóle puszczę. Ja mam Spotify'a wyłączonego na... Tak, mam włączonego na OBS-ie. O, no, cudowny spawn.
4, 3, 2, 1. Go!
Eat my dust!
Alert! The control point is being captured.
Aha, to je... Jaką oni armię mi nie. Ja stąd uciekam. Kuter noga AC. Dzięki.
Time has been added.
To jest ta sama... To jest ta sama gra. To 5 gorka muszę sobie wywalić. Badlands, o nie, tutaj scout jest tak OP, absolutnie. <laughs> Czy ja jestem w Red? Nie. Cudownie. A już tak mówiłem, że mi, a to teraz mi dobrze idzie scoutem. Teraz mi dobrze idzie scout.
Go, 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 go!
Jak on zacznie gadać po rusku, to ja takie: Ja nie говорю, ja nie говорю по-русски, ja говорю pa Polsza i pa angielski. Ja się oduczyłem grać tą grę. Ja nie grałem w nią długo. Ja się oduczyłem grać w tą grę. Wow! Cudownie! Kill me. No nie mam 10%. Aj. Jak ja mam niby sprawdzać czat? Dobra, już. Wystarczy mi na jakąś godzinę. Dłużej nie będzie trwać, podejrzewam, ten live. Widzicie też, czat jest prawie zawsze martwy na moich streamach. Jeżeli chodzi o to, to jestem dość małym twórcą. W ogóle jestem małym twórcą streamów. Ja nie chcę nic zrobić. Fajna mapa na granie. Będzie pół teamu w jednym punkcie stać. Tak. Tak jest. To wyjdź tędy. Jakby, chłopie, masz recepty na każdy twój problem. Aktualny problem. Znaczy nie każdy, ale you know what I mean. What I meant. To nie. Aj, no, nie mam ammo. W końcu. Chłopie, w końcu. Czyli tu jest punkt, tak. Ale to tu jest drugi. A.
We have secured the control point.
Jakiego nie trafiłem? What? Co mi zgasiło w dodatku? A ta nasza pyrka.
Alert! The control point. Alert! The control point is being contested.
Doc, come on, man! Yeah, thanks. All right, I feel good.
Trafiłem go? No nie wiem, ale teraz na pewno. Wow.
We got him, we got him.
Co jest? Ty, latająca pyrka. Come here, you piece of crap. Ale piękny random crit. Nie gadaj, że ja teraz od parkour. Nie, nie umarłem to od. Współczuję.
Alert! The control point is being contested.
Fajnie, ja nie mam HP. Gdzie ja wylazłem, co?
Medic! Thanks, Pally.
O, nie zauważyłem tego Wiecie co, ja lubię niszczyć działka takim jednym sposobem. A nie, nie mogę mieć spadochronu i tego jednocześnie. No tak. To soldem. Celny strzał i spadochron. Ja wolę demo niszczyć sentry nesty, ale kiedy nie mam inaczej, no to wiesz. Znaczy mam niby, ale wiesz, o co chodzi. Thanks, mister. Problem teraz jest taki, że nie mam absolutnie HP. And actually, this is a half point. Co jest? Gdzie to? Jak ja nie trafiłem tym krytem? No tak, celny strzał. Minus 70 pola rażenia. Oni zniszczyli ten nest, to ja mogę z scoutem znowu grać.
Alert! The control point is being captured.
Ty, jestem nawet wysoko w tej tabeli, ale nie przybie. Jak szpiegiem chłop zrobił 33 kile? Znaczy wiem, że jest najbardziej mainowaną klasą jest szpieg i medyk, ale... Znaczy medyk już nie, ale szpieg jest strasznie mainowaną klasą, to zdaję sobie z tego absolutnie sprawę.
We have lost the control point.
Ale still 33. 30 fucking 3. Znaczy nie 3, tylko 3. O.
Oni nam to zajęli. To zmienia absolutnie postać rzeczy. Mam loła, ma. To jest szpiegu. Szpiegu. Szpiegu, nie zabił. <laughs> Ja. Ty teraz sobie wyobrażasz, że grać piastunem? Robisz tyle, że jak trafisz, to spowalniasz przeciwnika. Ale jak nie trafisz, to you are dead. Mate. Ej, atomizer czasami nie przyspiesza twojego zwykłego chodu, bo mi się wydaje, że on przyspiesza. Chyba że mi się tylko to wydaje tak, że... Jak ja tego nie trafiłem? Jak ja tego nie trafiłem? Siłą natury mogę... Dobra, nie, ja siłą natury co zrobię, bo siła natury ma większe pole rażenia, z tego co pamiętam. Tak. Więc... Ale nie lubię siły natury, bo... Nie dość, że ci odpycha przeciwnika, przez co zadajesz mniej HP. Dwa amunicji to nie starczy. Nie ma szans. A przeładowanie też chwilę trwa. No tak jak o tym mówię, na przykład o tej sytuacji teraz. Szpiegu! Szpiegu, mam 1 HP. Szpiegu, chodź tu. No o tym mówię, nie?
The control point is being contested.
Dwa strzały na scout. Jak grasz scoutem siłą natury, to albo jak widzisz scouta z siłą natury, to albo to jest bardzo dobry gracz, albo <laughs> bardzo zły.
We have lost the control point.
Wiecie, co ja bym mógł? Nie mogę. Battle Meda. Zagram po prostu medykiem, bo też lubię grać medykiem. Co ja żem robił właśnie? Chodź tu, chodź.
No jak ja go nie mogłem nie trafić? Choć pyrką też dobrze się gra, szczerze. Pyrka też jest git do grania.
Our control point is being captured. You failed.
I klasy chyba, której najbardziej nie lubię. Szpieg, bo kiedyś go próbowałem mainować, nie. Snajper, bo nie ma absolutnie cela na dalekie cele, jakby to nie brzmiało.
10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1.
Tak, jakbyście nie zauważyli, gram bardzo agresywną pyrką. Co ty robisz, człowieku?
Alert. The control point is being contested.
Nie podpaliłem go. Zabiłem go? Tak! Ale ich za dużo jest tych pyrek. Demoma? Ej. Demomanem. Albo jeszcze lepiej. Ja zagram Demoknightem. Let's go! Demonite na pyrki? No nie wiem, nie, ale... No, wrychło w czas. Zabiłem go? Nie, to nie zaliczyło mi. What, pardon? Jak ja żem go nie... Jak ja go nie trafiłem, pardon? Nie wybuchnął, no. Lock and load. Lock and load. XD lock and load.
Ale to jest cursed. No ale mają dobre te perki, to trzeba im powiedzieć, że mają skilla. Czemu on przeniósł ten teleporter? Szczerze w ogóle, czemu ja tam skoczyłem? Chodź tu. Uciekam stąd, bo ja ich nie dogonię. O co chodzi, że ja mam taki dziwny dźwięk backburna? To żeś mnie wydupcył? Nie gadaj. Nie, oni się zorientowali, no bo to jest problem, jak się przebierzesz za skauta jako szpieg, że jesteś o wiele wolniejszy niż faktyczny scout. I to widać na kilometr. O nie, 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 ja to Czemu ja tam w ogóle jeszcze na playlistę, what? Pozdro! O nie, gruby tu biegnie. Leci, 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 leci. Jak? Asysta ci nie daje głowy?
Alert! The control point is being contested.
Że co, pardon? Ale ja mu zadałem większość HP. To asysty powinny dawać głowy. No i teraz też nie dostałem głowy. What? Patrz, co ja zrobię. Ja teraz zaatakuję. Gdzie jest?
Nie, tu jest jeszcze pyrka. Nie, ja I'm dead. Jakby był sam Demoman, to bym go zabił, ale jeszcze ta pyrka. Kurde, dawno nie grałem Denonitem, tak, <laughs> Demonite. Ja, że właśnie... What? Co ja z...
Alert. Our control point is being captured.
Dawaj, chodź tu. Thanks, mister. Thank you really fucking much.
Alert. The control point is being contested.
Mój skill w tej grze jest niesamowity. Change my mind. Bo on tutaj przyjdzie.
We have secured the alert. The control point is being captured.
Oho, idzie, idzie, idzie.
On the bloody point, you half-wit!
No i to była fajna rozgrywka.
Prepare to compete in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Fight!
To jest dobra strategia na pułapkę. Za dużo, za... <laughs> Ej, tutaj jakbym teraz nie oddziałał na połowę, to bym ich zabił. Ej, ja robię demo...
The control point is being contested.
Hybrydę Demonite'a. To jest hybrid demo. Jak się to nazywało? Że to jedno i drugie, tak? Demonite i Demon.
We have lost the control point.
Ej, czemu mamy taką pikselozę na ekranie? Why?
Kuter noga daje jeszcze speeda. Zapomniałem. Oh my mistake. No bo to działo nawałowe w tym przypadku będzie bardzo, ale to bardzo... Jak się nazywa, że... Rzadko się sprzyda.
Fire! Fire! Fire!
Cofam moje słowa. To się bardzo sprzyda. Ale ja potrzebuję resuple. Zabiłem jednego, tego snajpera, dobra. Ale ja teraz mogę zrobić takie coś. Będę miał więcej życia. Albo nie. Ja nadal sobie wezmę, że wyszczerbca, bo czasami mogę zaatakować wyszczerbcem. Zamiast działem nawałowym. To jest OP. Bo ja ogólnie nie lubię granatnika, ja wolę działo nawałowe. Wiem, że wolniej strzelasz, ale żaden argument mi nie powie, że to nie jest... Że działo nawałowe nie jest lepsze od fortressa. Ja go zdominowałem? What?
We did it, mate!
Nie we, tylko I did it. Uciekam. Dzięki!
Alert! The control point is being captured. You failed!
Serio, serio, nie, a to było już tak. Not gonna lie, to była Absolute Cinema. Absolute Cinema. Czy ja dopiero teraz zostałem... What?
So yeah.